Pokój Tobie. Witam serdecznie w kolejnym filmiku, w kolejnej katechezie na temat tym razem posługi. Jest to część druga już tego tematu. W zeszłym tygodniu usłyszeliście świadectwo Honoraty, jej przemyślenia na, na właśnie jej udział w posłudze. Trochę podsumuję tą pierwszą część. Była tam mowa o tym, że Pan Bóg wysyła po dwóch. Po to, abyśmy mogli się wspierać, po to, abyśmy mogli liczyć na siebie nawzajem, bo głosi się Ewangelię we wspólnocie. Mówiła też o tym, jak bardzo każdy z nas jest do tej posługi zaproszony, że nie ma gorszych, lepszych, przystojniejszych, bardziej śmiałych czy mniej śmiałych. Każdy jest do tego zaproszony i każdy jest tak samo ważny, ponieważ wszyscy tworzymy ciało Chrystusa i każdy z nas ma właśnie swoją rolę do odegrania w tym ciele. Mówiliśmy też o tym, że kiedy służę, kiedy wchodzę w posługę, rozwijam się, zdobywam nowe umiejętności, przekonuję się o tym, że można zaufać Bogu, który posyła, który wyposaża. I teraz chcemy postawić kolejny krok na tej drodze. Chciałabym powiedzieć o posłudze, która jest czymś nowym. Kiedy wchodzimy w posługę, jakby największym zagrożeniem w tym, żeby ona przynosiła owoce, jest to, że wpadniemy w jakieś schematy. I chciałabym zacząć od przeczytania fragmentu z Ewangelii Świętego Marka, pierwszy rozdział, werset dwudziesty siódmy. A wszyscy się zdumiewali, także jeden drugiego pytał, co to jest? Nowa jakaś nauka z mocą? Jest to oczywiście fragment, który mówi o zadziwieniu postawą Jezusa. Kiedy Jezus głosił, głosił rzeczy nowe, odnosił się bezpośrednio do swoich słuchaczy, zawsze wiedział, co ma powiedzieć, zawsze był w, w na tyle w łączności z Ojcem, że miał pełną wiedzę o tym, jak ma się zachować. A więc to dla wszystkich słuchaczy było czymś nowym. I kiedy Jezus zaprasza nas do posługi, to też zaprasza nas do tego, abyśmy chcieli być otwarci na rzeczy nowe, abyśmy nie podchodzili do, do tego, co robimy w taki sposób, a w zeszłym tygodniu było tak, to teraz zrobimy tak samo. Będziemy mieli jakichś nowych ludzi przed sobą, będziemy mieli jakąś nową sytuację do, do zrobienia. Więc otwierajmy się na to, że też będziemy inaczej posługiwać. A więc takim krokiem właśnie w posłudze bardzo ważnym jest to, żeby być otwartym na działanie Ducha Świętego, na Jego poruszenia, na to właśnie, jakich ludzi Pan Bóg nam dał przed, przed sobą, żebyśmy mogli, mieli im posługiwać.
Tak, abyśmy właśnie mogli dotrzeć z Jego słowem no najlepiej, jak, jak to jest tylko możliwe. Dlatego otwieramy się na rzeczy nowe, otwieramy się na nową naukę, na, na, jego, na jej moc, na to, żeby ona zaowocowała. Ja jestem akurat taką osobą, która rzeczywiście czuje się bezpiecznie, kiedy mogę powielać jakiś schemat. Jest skrypt, są przygotowane nauczania, jeżeli wchodzę do ekipy kursu. A jednak przekonałam się przez wiele lat, że każdy kurs jest inny. Skrypt jest ten sam, punkty są takie same, ale mówi się zupełnie inaczej do tej grupy ludzi, do tamtej grupy ludzi. Na pewnym etapie mojego życia Pan Bóg bardzo skutecznie mnie wytrącił właśnie z powielania schematów, a uczulił, uczulił mnie na to, aby być otwartą. I żeby podsumować ten, ten, ten krok, chciałam przeczytać właśnie taki fragment, który myślę, że pozwoli każdemu z nas no, jakąś taką większą odwagą wchodzić właśnie w posługę, jakąkolwiek posługę, tak? Nie mówię tutaj tylko o głoszeniu, ale na przykład o przygotowywaniu dekoracji, czy o przygotowaniu ciastek do kawy, czy, czy sposobu parzenia kawy. To wszystko można zrobić zawsze inaczej. I wielokrotnie mnie zaskakiwały osoby z ekipy, z ekipy właśnie, kiedy potrafiły z jakiejś drobnostki zrobić naprawdę wydarzenie, przygotować to w taki sposób, że wszyscy właśnie mówili, o jaka wspaniała rzecz, jaka nowość, jaka, jaka ciekawe rozwiązanie. A święty Paweł w liście do Efezjan w szóstym rozdziale, kiedy pisał o takie, takie zalecenia dla chrześcijan, jest to fragment, w którym on przedstawia zbroję Bożą. Po kolei mówi, jak różnego rodzaju wyposażenia potrzebujemy, aby zostać posłani, aby wzrastać, aby funkcjonować w świecie duchowym. I na koniec pisze takie słowo. Przy każdej sposobności módlcie się w duchu. Nad tym właśnie czuwajcie z całą usilnością i proście za wszystkich świętych i za mnie, aby dane mi było słowo, gdy usta moje otworzę, dla jawnego i swobodnego głoszenia tajemnic Ewangelii. Więc zobaczcie, moi drodzy, święty Paweł modlił się i prosił o ducha, aby mógł głosić to, co właśnie Pan Bóg chce, aby było przepowiadane. Więc jeżeli on potrzebował właśnie tego poruszenia, aby on jeżeli on potrzebował takiego posłania, zachęcam też, abyśmy my wszyscy brali sobie to bardzo do serca.
Że jest to rzeczywistość duchowa, posługa jest rzeczywistością duchową. Potrzebujemy otworzyć się na ducha, na właśnie Jego powiew, na, na Jego poruszenia. I tylko wtedy, kiedy będziemy wierni tym poruszeniom, nawet jeżeli będą się wydawały nam czasami bardzo irracjonalne, to, to będzie to wtedy miało owoc. Pamiętam taki kurs, gdzie właśnie wbrew wszelkim zasadom przyjechała właśnie grupa ludzi, no, niezgłoszona, nie wiedziałam, czy jakiś ksiądz ich przysłał. Dla nich to był taki jakiś właśnie impuls, że gdzieś tam się dowiedzieli od kogoś, bardzo młodzi ludzie. I pierwsza, pierwsza moja myśl, mówię, no nie mogą uczestniczyć w kursie, no bo to jest poważna sprawa, tutaj nie znam tych ludzi, nie wiem, kto ich przysłał. Ale potem właśnie takie poruszenie, jak zobaczyłam jakoś tak w ich oczy, że, że może to jest jednak czas dla nich. I faktycznie zostali potem na tym kursie, ukończyli go. Miałam okazję trochę z nimi na tym kursie rozmawiać. To był właśnie taki moment dla nich życia, że potrzebowali tego. Taka trójka młodych ludzi, do dzisiaj ich pamiętam. I właśnie zasady były takie, że no nie powinnam ich przyjąć na ten kurs, ale w poruszenie ducha sprawiło właśnie, że, że zostali, bo Pan Bóg ich tam zaprosił. A więc zachęcam do tego, aby do każdej posługi przygotowywać się przez to, że modlisz się o ducha, że, że jesteś gotowy otwierać się, że jesteś gotowy na zmiany, na takie zmiany nawet, które będą ci się wydawały właśnie może dziwne, może trudne, może niepotrzebne, ale po owocach będzie można poznać, że to rzeczywiście było poruszenie Ducha Świętego. Kolejnym krokiem, który można zrobić, który należy zrobić, jeżeli chcemy posługiwać, to jest taka świadomość tego, że Pan Bóg złożył już w naszych, w naszych sercach, w naszym, w naszym umyśle pewne talenty, pewne obdarowania i teraz chce je właśnie rozwinąć, chce je wykorzystać dla dobra swojego ciała, jakim jest Kościół. Możemy się o tym przekonać, słuchając fragmentu z pierwszego listu do Koryntian, dwunasty rozdział od osiem do siedemnastu. Myślę, że większość z nas zna świetnie ten, ten fragment. Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha, innemu jeszcze dar wiary w tymże Duchu, innemu łaska uzdrawiania w jednym Duchu, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, innemu dar języków i wreszcie innemu łaska tłumaczenia języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce.
I to jest właśnie kluczowe słowo. Udziela każdemu tak, jak chce. Nie ma takiego człowieka, który byłby obdarowany tym wszystkim. Nie ma takiego człowieka, który mógłby posługiwać w ekipie jak omnibus i robić wszystko. I jest to wspaniałe, że każdy z nas ma swoją perłę, każdy z nas znajduje to, w czym będzie mógł służyć. I to jest coś innego niż ma ten drugi. Ja na przykład nigdy nie mogłabym posługiwać jako muzyczna, <laughs> ale cieszę się bardzo z wszystkich tych ludzi, z których jako muzyków poznałam w mojej ekipie. Tak samo bardzo z chęcią witam w ekipie wszystkich ludzi, którzy mają zdolności właśnie artystyczne, żeby coś przystroić, udekorować. Czasami wychodzę z sali głoszeń, idąc sprawdzić coś innego, za chwilę wracam, jest już tak pięknie przy-, przystrojone, że tylko się zachwycać. I naprawdę wiele lat posługi doświadczam, jak bardzo jest to piękne, że Bóg też do ekipy spotyka tych ludzi, których Pan Bóg potrzebuje, aby no po prostu jak najlepsze owoce przynosić. I nie patrzmy właśnie na siebie z zazdrością, że ten ma taki dar, ten ma inny. Jest też dar, który masz ty i na pewno Pan Bóg będzie cię w tym darze rozwijał, jeżeli będziesz miał taką wolę, żeby pozwolić Mu się prowadzić. Więc właśnie posługa jest takim miejscem, w którym no, rozpoznajemy te, te nasze charyzmaty, gdzie wspólnota nam potwierdza, tak, to robisz dobrze, w tym chcemy cię posyłać, możesz prowadzić modlitwę, możesz prowadzić głoszenie, masz zdolności organizacyjne, logistyczne. Prosimy cię, żebyś w tym posługiwał. Mamy też całą wspaniałą ekipę technicznych naszych, którzy potrafią podłączyć sprzęt i coś wykonać. Dla mnie to jest w ogóle też taka dziedzina, w której kompletnie bym sobie nie poradziła. Jestem wdzięczna Bogu za każdego z nich. Chciałabym też w tym temacie przypomnieć, znaczy opowiedzieć Wam taką sytuację, która mi się przypomniała. Kiedy właśnie posługiwałam z jedną z osób, która też już posługiwała jakiś czas modlitwą. To nie było jakieś nowe dla niej, ale był to taki trudny czas w jej życiu. Wyznaczone byłyśmy do tej posługi jakiś czas temu, natomiast kiedy przyjechałyśmy na miejsce, ona mówi, że ma taki trudny czas, tak jakoś jej jest trudno teraz, że, że nie wie, czy ona da radę włączyć się w tą modlitwę. Ja mówię, no zobaczymy, nie? To wstajemy do boju, <laughs> Duchu Święty prowadź. No i zaczęłyśmy modlitwę, tak? Ponieważ ona była właśnie w takiej kondycji słabszej, więc poprosiła mnie, żebym to ja zaczęła, więc zaczęłam. Kiedy zaczęłam się modlić, ta modlitwa sama, sama płynęła, pojawiła się we mnie w tym momencie, kiedy, kiedy trzeba ją było wypowiedzieć. Potem była pieśń i już byłby czas, żeby ta druga osoba się włączyła.
No i ten mikrofon leży, ja tak do końca nie wiem, czy ona to podejmie, czy nie. I, i mam już w, w, tak inaczej, tak? Już teraz wiem, w którym, w którym momencie Pan Bóg chce poprowadzić dalej tą modlitwę, co, co powinno być teraz tutaj, jaka zachęta powinna być dla, te, dla tych osób. Ale trwa ta pieśń cały czas. No i kiedy już, już zastanawiałam się, że chyba muszę jednak wziąć ten mikrofon, wtedy ta osoba wzięła ten mikrofon, która miała wtedy przemawiać i poprowadziła tą modlitwę dokładnie w tym samym, w tym samym kierunku, w którym ja miałam to przekonanie. I dało mi to wtedy taką, takie przekonanie, jak bardzo Pan Bóg szanuje naszą wolność we wchodzeniu w posługę. On naprawdę do niczego nas nie chce przymusić. Gdyby tamta osoba stwierdziła, że jednak nie ma siły wejść w to, ja poprowadziłabym to dalej. Ale też ona z kolei mogła się przekonać, że mimo braku tych sił Pan Bóg się nią posłużył, bo chciała, chciała, jednak przyjechała, stanęła, stanęła na, na tym, do tego zadania. Tak więc wchodzenie w posługę jest naprawdę wielką przygodą. Czymś, co rozwija, czymś, co zmienia, czymś, co buduje taką niesamowite zaufanie do Pana Boga. I z jednej strony ja wiem, że sama stając nie jestem w stanie czegoś powiedzieć, czegoś zrobić, no nawet powiedzieć czegoś składniej po polsku, ale kiedy właśnie jestem posłana i staję w posłuszeństwie do tego posłania, to się po prostu dzieje. I we mnie też to jest taką wspaniałą, takim wspaniałym potwierdzeniem, że Bóg chce się mną posługiwać i chce się też posługiwać Tobą, każdym z nas. Jesteśmy po prostu najcenniejszą rzeczą, jaką ma teraz świat, bo jesteśmy ludźmi, którzy zgodzili się pójść za Chrystusem i wykonywać Jego dzieło. Podsumowując te dwa kroki, taka myśl, która bardzo często na, na kursach usłyszycie, że Pan Bóg nie powołuje uzdolnionych, ale uzdalnia powołanych. Czyli nieważne właśnie, czy jakie masz wykształcenie, czy mówisz biegle w wielu językach, czy umiesz pięknie grać i śpiewać. Pan Bóg cię uzdolni do tego, co zaplanował, abyś przyniósł owoc obfity właśnie Jego, Jemu Królestwu. I na koniec jeszcze takie krótkie świadectwo moje, co jest dla mnie na teraz najpiękniejszą rzeczą w mojej posłudze.
Myślę, modliłam się, jakoś o to rozważałam, rozmawiałam z Panem, przygotowując się do, do tej katechezy i pomyślałam sobie, że dla mnie na teraz jest piękne, najpiękniejszą rzeczą patrzeć, jak w posłudze wyprzedzają mnie ci, którzy, którym kiedyś głosiłam Ewangelię. Naprawdę jest to niesamowite, niesamowite patrzeć, jak ludzie się zmieniają, jak z takich ludzi właśnie zalęknionych, wycofanych, którzy czasami przepraszają, że żyją i właściwie to nie, nie bierzcie mnie do niczego, nie posyłajcie mnie nigdzie. Pamiętam takie osoby, które jeszcze zanim coś wyszły zrobić, to jeszcze trzeba było potrzymać za rękę i przytulić i pobłogosławić, żeby coś chciały zrobić. A teraz wspaniałe się rozwinęły, zaufały Panu Bogu, że to jest wszystko możliwe, nie ich siłami, ale właśnie Jego siłą. I, i, i te, niektóre z tych osób na dzisiaj przy, przy, no, są po prostu przede mną już w tej posłudze. Liderami mojej wspólnoty są osoby, którym kiedyś głosiłam na kursie wspaniałe młode małżeństwo, które miałam okazję jeszcze ich poznać, zanim w ogóle stali się narzeczeństwem na pierwszych kursach, a teraz mam naprawdę wielką taką przyjemność być we wspólnocie, gdzie oni są liderami. Albo nawet na przestrzeni naszych kursów, tak? Posyła mnie do kursów człowiek, którego kiedyś przyjmowałam na jego pierwszy kurs w życiu. <laughs> I to jest coś fantastycznego w takim, w takim kontekście, że posługiwanie zawsze ma jakąś ciągłość, tak? To moje posługiwanie gdzieś tam przynosi owoce. To, że ja powiedziałam Bogu tak, że gdzieś tam stanęłam z większym lub <laughs> mniejszym lękiem, przełożyło się na to, że teraz to słowo dalej biegnie i coraz więcej osób można do tej posługi posyłać. Także ym, polecam bardzo zaangażowanie się w jakąkolwiek posługę, w jakąkolwiek naprawdę, bo niezależnie od tego, co y, będziecie robić, sam fakt, że poświęcicie swój czas do tego, żeby przygotować coś, czy coś powiedzieć, czy gdzieś pójść, czy, czy dać świadectwo, poświęcicie swój czas, dacie odpowiedź Bogu tak, będziecie mieli okazję zobaczyć, jak to wspaniale wpływa i na was przede wszystkim, ale także na innych, którzy będą wzrastać. I myślę, że zaryzykuję takie twierdzenie, nie ma innej drogi rozwoju, jak zaangażować się właśnie w posługę.
Jakąkolwiek, naprawdę. Ale mieć właśnie tą postawę, że chcę coś dać od siebie, chcę poświęcić swój czas, chcę poświęcić swoje siły, chcę dać Panu Bogu to, co mogę, to, co mi wyposażył, oddać Mu to, co sam mi daje. Aby to doświadczenie też zaowocowało we mnie jeszcze większą ufnością, jeszcze większym poznaniem Jego. Każdy, każdy mój udział w jakiejkolwiek posłudze rzeczywiście w jakikolwiek sposób daje mi jakieś nowe światło na to, jaki jest Bóg. Bo będę Go poznawać do końca życia. To też wiem. <laughs> Właśnie dlatego, że co chwilę daje mi poznać coś nowego. I wytrąca z wszelkich możliwych schematów, za co oddaję Mu chwałę. Podsumowując to wszystko, jeszcze już ostatni fragment ze Słowa Bożego, drugi list do Koryntian, czwarty rozdział, wers siódmy. Przechowujemy ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. I tego Wam życzę, abyście mieli się okazję o tym przekonać, że naprawdę z Boga jest owa przeogromna moc, a nie z nas, ale jest wielką frajdą brać udział właśnie w tym, jak Bóg tej swojej mocy używa. Chwała Panu.
Biada.
Mi.
Gdybym.
Nie głosił.
Ewangelii.